Cześć, witamy w najnowszym odcinku programu GramiTV, który tworzą dla was niezmiennie od roku.
Witamy. O, już ponad roku.
Ponad roku.
Krzysztof Kusak.
Dziękuję, to ja i Grzegorz Kiecko, to on.
To ja. <laughs>
Dzisiaj chcielibyśmy się zająć, prosiliście o to w komentarzach, grą pod tytułem Rage.
O której już co nieco powiedzieliśmy w naszych vlogach, prawda?
Właśnie, ale wydaje mi się, że dzisiaj rozwodzić się będziemy raczej pozytywnie niż negatywnie o tym tytule.
No, to jest naprawdę chyba pierwsza strzelanka w tym roku, która tak mnie wciągnęła.
No.
Na dobrą sprawę, a o dziwo, bo recenzja ma takie dość mieszane, prawda?
No właśnie, jak to z recenzjami serwisów zagranicznych jest?
No, recenzje są na poziomie ósemek, dziewiątek, ale są też takie głosy, no był bardzo duży rage właśnie fanów pecetowskich, gdyż na pececie to tak średnio chodzi, trzeba ściągnąć jeszcze ze 2 gigapatchy, które są nieoficjalne, żeby to działało.
Średnio chodzi. Mhm. No właśnie, to jeszcze nieoficjalne.
No, ale no nie chodzi to na pececie tak jak miało.
A średnia na Metacritic w tej chwili ponad 8 chyba, z tego co widziałem.
Ponad 8, tak.
Mhm.
No nieźle, prawda? No jak na taki hicior, który zapowiadany przez 6 lat.
No właśnie.
To jest gra...
Screenów tego tyle było, że Jezu Chryste.
Ale to jest gra specyficzna. Ja w ciągu ostatnich 5 lat grałem w tą grę, Jezus, 6-7 razy na różnych targach, na różnych jakichś pokazach. I ja naprawdę nie wierzyłem, kiedy dostałem pudełko retailowe, że to już wyszło.
Że to już jest to. Mhm.
Że to już naprawdę jest wersja, którą mogę wrzucić do normalnej konsoli i pograć. I rzeczywiście ja byłem w szoku. Nie spodziewałem się tak dobrej strzelanki. Strzelanki, którą no po prostu wciągnęła mnie, naprawdę. To jest...
No dobra, ja się obawiałem troszeczkę sytuacji z Duke'iem, bo im więcej zapowiedzi, im dłużej to wszystko trwa, tym zazwyczaj dostajemy tytuł taki średni.
No, wiadomo... No bo nie wiem, to nie jest jakaś wielka tajemnica branży, że obecnie tytuły robi się maksymalnie 3 lata, tak? To jest typowy przedział producencki.
Mhm.
To jest ponad 6 lat, 7 praktycznie w produkcji. Pierwszy raz na nowym silniku ID Software, który był, nazywa się chyba Piątka, tak dość no, oryginalnie.
Tak normalnie po prostu. <laughs>
I to jest pierwszy raz zastosowanie metody wielkiej tekstury, także to jest jedna tekstura, która no tam chwilkę się wczytuje. Na PS3 osobiście nie zauważyłem tego aż tak bardzo.
No na Xboxie parę razy się obrócisz, to widzisz mniej więcej to pojawiające się, ale to czy to przeszkadza?
No. Ale to nie jest to, co na PC od razu mówię.
Nie, to nie jest to, co na PC, zgadza się.
A mamy same plusy tego, gdyż wszystkie mniejsze lokacje wyglądają całkowicie inaczej. Tekstury nie są używane po wielokroć, tylko tekstury zawsze są od nowa praktycznie robione.
Co oznacza, że w każde nowe miejsce wygląda zupełnie inaczej, a nie jakbyśmy mieli do czynienia z czymś, gdzie już byliśmy wcześniej.
Mhm. I designerzy się tym bawią, bo to widać w każdej lokacji, że ta lokacja jest przygotowana od samego początku do samego końca, naprawdę. To jest kapitalnie zrobione i nadaje bardzo, bardzo wielkiego smaczku, prawda? Miejscówki bandytów są całkowicie inne od miejscówek mutantów, od miejscówek...
No ale właśnie, widzisz, my tu zaczęliśmy jechać już od strony technicznej, a nie zapominajmy o tym, że gra ma również, no taką sobie warstwę fabularną, ale jednak ma, o to chodzi.
I ma, tak, no bo przypływamy na tej arce, przylatujemy, bo tam oczywiście jesteśmy po wielkim kataklizmie,
Nie wiadomo skąd, nie wiadomo co się stało.
Tak, no meteor coś tam uderzył w ziemię, tak dalej, my jesteśmy arką jakichś tam nadludzi, którzy zostali wystrzeleni w kosmos, żeby jakby co przeżyli tą wielką anihilację.
Mhm.
Okazało się, że anihilację przeżyło trochę więcej osób i mamy takie klimaty Mad Maxowe, mamy Walki właśnie z mutantami, którzy nie przeżyli radiacji, mamy walki, mamy oczywiście nację bandytów, którzy tam mają swoje miejscówki.
Mhm.
No bardzo Mad Maxowe klimaty, tak?
No ale jeśli już jesteśmy przy Mad Maxie, to nie możemy zapominać o tym, że mamy do dyspozycji także naprawdę sporą ilość pojazdów
Tak, to jest i z kapitalnym sterowaniem.
i modelem jazdy, tak.
Tak, to jest lepsze niż Motorstorm.
Jest i lepiej to wygląda niż Motorstorm, to prawda, to prawda.
I lepiej nie wygląda niż Motorstorm, naprawdę. Ja się zdziwiłem, bo pierwsze 3 godziny w Rage'u spędziłem na graniu w wyścigach, no.
Ściganiu się po prostu. Dojeżdżamy do pewnego miasta, w którym możemy robić zakłady w pierwszym mieście.
W pierwszym mieście.
No, robimy zakłady na to, kto wygra, kto nie.
Springtown. Mhm.
My oczywiście jesteśmy no, zmuszeni, nie zmuszeni, no ale chcemy wygrać, no to jest normalne w wyścigach.
Ale dużo jest takich odskoczni. Bash TV, no to jest klasyczny Thunderdome z Mad Maxa, prawda?
Mhm. Tak jest, czyli chory reality show z zabijaniem i tak dalej.
No. To był film ze Schwarzeneggerem, tak? Tam był Sub-Zero z tą piłą mechaniczną.
Tak. Tak. Jak on się nazywał? Zapomniałem.
Running Man.
Running Man, właśnie, właśnie, właśnie.
No. No, dużo jest takich smaczków i ta gra tymi smaczkami żyje.
Mhm.
I ze względu na to, że naprawdę każda lokacja wygląda, ma swój klimat. Nawet nie chodzi o inny wygląd, ma swój klimat.
Ale to też dobrze mówisz, bo wygląda inaczej, no i to powoduje, że no nie mamy tego uczucia znudzenia, cofania się cały czas, że widzimy to samo.
Znudzenia, prawda?
Nie, to się co chwilę naprawdę zmienia i wygląda to świetnie. I co tu dużo mówić, no dostaliśmy tytuł od ID Software, czyli od firmy, która no zapisała się naprawdę wielkimi literami w historii gier komputerowych, Quake, Doom.
Quake, Doom.
No to są już naprawdę klasyki i po raz kolejny firma pokazała, że na shooterach zna się naprawdę dobrze.
Tak, bo to widać ze strzelania. To jest to, co gadaliśmy już wcześniej. To jest pierwszy tytuł, w którym dobrze się strzela bez przycelowania.
Tak jest, no strzelamy z biodra i to na tej zasadzie właściwie odbywa się większość tytułu, no większość gry oprócz, no wiadomo, snajperki czy czego tego podobnym urządzeniom.
Większość gry. Mhm. Ale ja wolałem stary, dobry pistolet, z którym zaczynamy, tylko z dopakowanymi na przykład nabojami.
No tak.
Oczywiście, jeżeli chodzi o całą ilość rzeczy, które możemy zrobić, bo tam mamy ten cały engine, <laughs> dobra, chuj, system tworzenia różnych tam sentry botów, tak dalej, jest bardzo fajnie rozwiązany, bo mamy chyba ze 42 różne rzeczy, które możemy zrobić, odnajdujemy, kupujemy te.
Mhm. No tak, czyli opłaca się chodzić po tych pomieszczonkach, których jest naprawdę cała masa w grze, zbierać różnego rodzaju przedmioty, które później wykorzystujemy na tworzenie czegoś nowego.
Mhm. Wszystkie znajdźki mają jakieś zastosowanie, nawet karty, które są niby kolekcjonerskie, ale używamy je do gry, prawda?
Mhm, mhm.
Więc no, dużo jest tych takich, jakby to, rozcieńczaczy, tak?
No tak.
Gry, które tak na dobrą sprawę odbijają nas od tego strzelania, żeby się nie znudzić, prawda?
No a druga sprawa, że wszystko podane w takim, no na lekko modłę Borderlands, czyli w takim klimacie lekko zwariowanego Dzikiego Zachodu?
Mhm. O, tak, no na początku, bo tam później jest troszeczkę inaczej, ale wszystkie postacie są zarysowane bardzo ciekawie, naprawdę.
Mhm, no na początku. Mhm.
Doktorek, doktor Kwazir, który jest lekko zwichrowanym kolesiem, który połowa ciała jest mechaniczna.
Jezu, jak on ma, burmistrz Wellsprings, który jest świrniętym szeryfem, no masakra, no postacie są świetne.
Burmistrz, tak. No i oprócz tego dostaliśmy, no bo w wersji przynajmniej na Xboxa 360 tytuł jest na trzech płytkach. Dostaliśmy jeszcze, tak, na trzech, na trzech.
Na trzech? O, to nawet nie wiedziałem.
Dostaliśmy oprócz naprawdę ciekawego trybu single, który naprawdę dosyć długo trwa, jak na dzisiejsze standardy.
Mhm. No to jest 10 godzin takim miękkim wackiem, jak to się ładnie mówi.
Takiego dodatku multi, czyli ścigania się w sieci, bo multi w tytule no, wygląda w ten sposób, że po prostu ścigamy się tymi pojazdami, które mamy dostępne w grze, strzelamy się między sobą, no fajnie to jest zrobione, taki dodateczek.
Taki Twisted Metal trochę zbiedniony.
I jeszcze oprócz tego, tak jest, jeszcze oprócz tego dostaliśmy tryb kooperacji, czyli chyba bodajże 7 czy 8 misji, w których poznajemy to, co działo się przed naszym przybyciem, tak, i można grać na splicie.
Legends of the West. I można na splicie grać.
A dowiadujemy się z tych misji to, co działo się przed naszym przybyciem na planetę.
Dzięki. Na planetę.
I naprawdę to jest tytuł zupełny, naprawdę, kompletny.
Szacun! Tak, szacun, bo tego nie musieli w ogóle dodawać, naprawdę, to jest.
A zrobili.
No i na splicie, kurna, ja tak lubię gry na splicie, zresztą już na sieci nasz pierwszy odcinek koopa, niedługo ty nagrywasz, <laughs> więc to są właśnie gry, które warto sobie pograć w domu ze znajomymi, No, split jest...
Mhm. Mhm.
Nie powinien umrzeć, no, a umiera, no.
No nie powinien, no a umiera niestety.
No.
ID Software pokazuje, że jednak można zrobić naprawdę dobry shooter z taką, powiedzmy sobie, o warstwą fabularną, bo tam nie każdy niechętnie się o tym mówi w samym tytule, zauważyłeś, no.
No, ale to jest shooter, no bo no, nie oszukujmy się, to miał być shooter, tak?
No właśnie, o, ale świetnie się tutaj strzela, trzeba się troszeczkę No też no.
Shooter. Quake Doom też nie miał fabuły z jakiejś wybitnej, no nie oszukujmy się.
Trzeba się jednak przy tym strzelaniu przestawić na to, że tutaj lepszą rozwałkę robimy waląc z biodra niż przycelowując. Z naprawdę ciekawymi patentami, tak jak mówiłeś, z tymi działkami przenośnymi, z jazdą samochodami,
Bombki sterowane, wingsticky, te co się rzuca w czaszkę im, genialne.
z polepszaniem broni, w ogóle nawet z już... Tak. No ale druga sprawa, na przykład wybuchowe pociski do shotguna, które robią po prostu no, jeden wielki rozpiernicz na ekranie.
No.
Gra się w to naprawdę świetnie, gra się w to długo, no i oprócz tego cały czas te wrażenia wizualne, które jednak w shooterach są istotne.
Są bardzo istotne, ale właśnie nie rozumiem recenzji Rage'a pod tytułem, że grafika to nie wszystko. Come on, ta grafika tutaj robi niesamowitą robotę, bo ta grafika nie robi tylko wrażenia właśnie wizualne, ale klimat.
Mhm. No właśnie.
Bo naprawdę to jest pierwsze takie pustkowia, no bo mieliśmy już Fallouta, mieliśmy Borderlands, które są autentyczne moim zdaniem, naprawdę.
Mhm. No wyglądają naprawdę realistycznie i za to no naprawdę przynajmniej czapka z głowy, no bo ID Software naprawdę po raz kolejny pokazało, że na shooterach się zna.
Szacun. No ja okulary. <laughs> No to co, podsumowując, kupiłbyś, nie?
Pewnie, że tak.
No, ja też.
Kupiłem w dniu premiery i naprawdę tego nie żałuję. Jeśli w dalszym ciągu zastanawiacie się nad kupnem Rage'a, bo już od premiery troszeczkę minęło, my dopiero nadrabiamy te zaległości growe ze względu na to, o czym mówiliśmy, czy imprezy, które organizujemy growe dla was i tak dalej, i tak dalej. Mniejsza o to. Rage'a, jeśli dalej nie kupiliście, kupcie. Naprawdę warto, bo grania jest multum w pięknych okolicznościach przyrody i naprawdę w ciekawym klimacie.
To jest... Ja ci jeszcze dodam, że to jest pierwsza gra od dłuższego czasu, w której czekam na DLC, bo chcę zobaczyć te nowe lokacje, które zrobią i jak to będzie wyglądało.
Mhm.
Naprawdę gra, która mną zawładnęła. Ja ostatnio naprawdę z Krzysiem mamy bardzo mało czasu i dlatego No, tytuły wybieram bardzo tak <laughs> z pietyzmem.
No tak.
<laughs> No, selekcja jest bardzo mocna i wrzuciłem sobie Rage'a, żeby sprawdzić.
Selekcja jest dosyć. No właśnie.
To były pierwsze 4 godziny, które spędziłem z tą grą po prostu, więc warto, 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 warto za każdy hajs.
Warto zapoznać się.
Zwłaszcza, że wiadomo, obecnie gry tanieją, bo wychodzą no, nowe premiery, które wiadomo, pogracie 3 godziny i wyrzucicie z cyklu Battlefield, bo jeżeli nie gracie na multi, to Battlefield 4 godziny, Call of Duty 3 godziny, Uncharted 6 godzin.
Mhm. No to się przejdzie i dziękuję. Mhm. A tutaj w końcu mocny, długi, klimatyczny single, który polecamy każdemu.
Dokładnie. Kupujcie i widzimy się przy następnej recenzji.
Cześć!
Trzymajcie się.